Na tę chwilę miłośnicy wąskotorówki białośliwskiej czekali kilkanaście lat. Starostwo powiatowe w Pile stało się właścicielem kolejki. P K P o zabytkową wąskotorówkę nie dbały, a to co mogły, sprzedały na złom. Gdyby nie grupka entuzjastów, być może do dziś nic by już nie zostało. Towarzystwo Wyrzyskiej Kolejki Powiatowej liczy, że będzie ona jedną z najważniejszych turystycznych atrakcji.
Miłośnicy ciuchci z Towarzystwa Wyrzyskiej Kolejki Powiatowej poświęcają czas i pieniądze, by doprowadzić ją do świetności.
Przełączamy guziczek i możemy odpalać. Odpalamy. Dobra.
Bo ta kolejka to unikat.
Dlatego, że jest sześćsetka, dlatego, że e, praktycznie jedna z najstarszych w Europie i o niespotykanym układzie torowiska na stacji. Trzy poziomy torów powodują, że e, to jest ewenement na skalę światową.
Kolejka powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Przewoziła cegły, buraki i bydło. Służyła do lat osiemdziesiątych. Potem P K P przestały o nią dbać. Żaden z parowozów nie ocalał.
Te, które były, to jeszcze za czasów P K P zostały sprzedane do Niemiec, Szwecji, Wielkiej Brytanii, Szwajcarii i pozostałe gdzieś jeszcze zostały zezłomowane, bo było tu chyba dwadzieścia osiem parowozów.
Teraz jest szansa, że kolejka zacznie żyć. Jej nowym właścicielem został pilski samorząd powiatowy. Starania o to trwały jedenaście lat.
Biorąc pod uwagę rozwój północnej Wielkopolski kierowany w kierunku turystyki, to ta kolejka wąskotorowa wkomponowuje się naturalnie.
Towarzystwo Wyrzyskiej Kolejki Powiatowej liczy, że będzie partnerem starostwa i wspólnie uda się wąskotorówkę doprowadzić do stanu świetności, tak by mogła przewozić turystów.
Będzie można tą kolejkę reaktywować, jakoś ją odnowić, zagospodarować.
Gdyby rozwinęła się turystyka, a kolejka stała się atrakcją, pracę przy niej mogłoby znaleźć kilkaset osób zatrudnionych także w gastronomii i hotelarstwie.